Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Rozdanie aut zaczyna robić się coraz trudniejsze. Większość nowych osób, z którymi rozmawiam, jeżdżą coraz lepszymi autami z rodzinki.
To twoja fura, ta niebieska?
Ta, ale z rodziny.
To i tak nieźle, nie? Jak już możesz się...
No, trzysta dziesięć na prosto.
Tak jak już jeździsz takimi autami, to jakbyś miał kupić sobie jakieś dla siebie auto, jakąś Skodę czy coś, to już chyba nie bardzo.
No, przyzwyczaja- przyzwyczajony do szybkich.
Nie pojawiają się na miejscu
No dobra, to poczekaj zaraz.
Luzik, ja poczekam, spokojnie.
albo po prostu nie są zainteresowani.
Aha, dobra, okej, czyli masz pusty bagażnik. Co powiesz o, na to, żebyśmy pojechali teraz na zoomowisko, ty go zezumujesz i sobie wybierzesz od jeden do czterech jakąś, jakiś numerek i wtedy powiem ci, co wygrałeś.
Mm, Podziękuję, ja sobie powoli w czasie poradzę. Niezbyt, niezbyt mnie interesują takie oferty.
Ostatecznie jednak udało mi się znaleźć osobę. A jak wyszło? Zobaczcie sami.
Yy, kolego w czerwonej czapce, słyszymy się?
O no.
Słuchaj, takie pytanko mam. Ile byś chciał za tą czapkę?
Raczej nie na sel.
To ptak czy to samolot?
Wymienimy się?
Ojejciu, parakopter.
Nie, bo też mi się podoba.
Kurde. A co byś powiedział na wymianę? Mi tak się podoba ta czapka, że chyba nie odpuszczę. <laughs>
Ja jaką wymianę?
No, powiedzmy, będziesz mógł sobie wybrać od jeden do czterech i, i co, co wybierzesz, jaki numerek, ja ci powiem, co się znajduje pod tym numerkiem, ty mi dasz czapkę, a, a weźmiesz sobie to po prostu to, co tam się znajduje pod tym numerkiem. Co, wchodzisz w deal?
Zależy, zależy, wiesz, czy dasz, nie wiem, cztery gówna.
Powiem ci tak, nie? Na pewno nie będziesz stratny, nie? To ci mogę obiecać.
No dobra.
Ja będę miał zajebistą czapkę, ty będziesz miał zajebistą, no nie powiem ci co, ale na pewno się ucieszysz.
No dobra, to możemy zrobić deala, tylko jeszcze jedną rybkę wyłowię. Ja oprócz niektórych ludzi R D mujących to fajna atmosfera i tak to wszystko jest.
To które?
Proszę powiedz, że tą golfinę wybrałem.
Jako że ci się po prostu ta go, ten golf ci się tak spodobał, to, to, to no i zrobimy numerka. Po prostu wybierz sobie jeden z tych czterech pojazdów. Wszystko jest R L, wszystko się zajebiście trzyma drogi.
Dobra, no.
Je-, niektóre są stuningowane, pomyśl, może się zastanów, wiesz.
Czekaj, no zobaczymy. Ten Fordzik też fajny.
No, też jest spoko, no.
Tak myślę nad bardziej nad Golfem albo Fordzikiem. Albo w sumie no, kurde, ty chyba tego Forda. Tego Forda, no.
Właśnie to jest taka trochę ruletka, bo niektóre są zrobione, niektóre nie i, i wiesz, nie? Jak tam na czuja, nie? Jak czujesz.
Czaję, czaję. No to nie, to Fordzik, mimo wszystko Fordzik, no.
O, Roni.
No po co ja trzymałem?
Dobra, i dogadani.
I elegancko, jestem zadowolony, mam czapkę, ty masz samochód, wszyscy zadowoleni.
No kurde. Ale
Zajebisty spoko ziomek, którego pozdrawiam bardzo serdecznie. Wspominał, kochani, jeszcze, że był u nas na kanale, co jak zawsze bardzo mnie cieszy. A jako że dzisiaj jest niedziela, dobrze zjadłem, dobry humor wleciał, to dostał jeszcze ode mnie ekstra stówkę.
<laughs> Może być, zajebiście. Masz tu jeszcze stówkę, niech ci się wiedzie.
ja pierdzielę, dziękuję wielkie, stary.
Furka, stówka i, i fajny starter pack, tak więc wszystkiego dobrego.
No, dzięki mocno.
Dzięki za czapeczkę, trzymaj się i ja lecę dalej.
Dzięki wielkie, siemaneczko.
I niechaj mu się wiedzie. W tle widzieliście przekazanie Hondy i przelewik dla ostatniego zwycięzcy konkursu. No ale ja patrzę na subskrypcję i widzę, że pojawiła się szóstka na początku. No masakra, kochani, jesteście niesamowici. Bardzo wam dziękuję. No i co, no to jadę myć i tankować Mercedesa, którego będziecie mogli zgarnąć na kolejnym kole. A tym razem, jako że mamy szóstkę na początku, to sześćdziesiąt pierwszy komentarzy pod tym filmem wrzucam na koło. Pamiętajcie, że zwycięzca musi subskrybować kanał, no i tak na koniec dajmy szansę każdemu, więc osoba, która już raz wygrała, zawsze jest mile widziana, jednak niestety no drugi raz nie wygra. Na dziś to tyle, trzymajcie się, cześć.